Zaprezentuję Państwu jeden ze sposobów na wymianę sworznia kulistego w wahaczu samochodów Mercedes Sprinter lub Volkswagen LT. Do wymiany użyję ściągacza, on jest sprzężony przez wężyk z pompą oraz odpowiednich akcesoriów. Teraz muszę uzbroić siłownik w odpowiednie akcesoria, czop, który będzie nam pchał, oraz pierścień, który będzie służył za podparcie. Całość teraz założę na zawieszenie. O, w taki sposób. Rozpocznę teraz pompowanie. Lekko przytrzymuję, żeby mi się wszystko właściwie ustawiło. Chwilę to potrwa, ponieważ elementy muszą zacząć przylegać do siebie, żeby nastąpiło podparcie i możliwość pchania. Tak, muszę poprawić, żeby gumka weszła sobie w odpowiednie miejsce, żeby nie było przycięcia tej gumki. O, ona już nam się chowa w pierścieniu. O, następuje dociśnięcie elementów i będę wykonywał teraz już właściwy ruch wyciskania sworznia. No, ja już czuję, że opór został pokonany. Następuje wyciskanie sworznia. O, za chwilę tak opadło nam. Widzicie, nie spadnie, dlatego że czop wchodzi w otwór, także nie ma żadnego zagrożenia. Zwalniam zawór na pompie. Tłoczysko wraca w pozycję wyjściową. Zdejmuję całość zawieszenia. Wyjmuję sworzeń. I teraz do wciśnięcia muszę użyć następnych elementów, żeby się dały odpowiednio zmontować. Aha, pierścień troszeczkę za chwilę. U góry tulejeczkę zakładam. I teraz mamy taki problem, że sworzeń ma osłonę gumową, która ma większą średnicę niż będzie tutaj punkt podparcia. Ja znalazłem na to taki sposób, że owijam taśmą izolacyjną gumę, wobec czego następuje troszeczkę obciśnięcie tej gumy. Jest to prosty sposób. Można również zdjąć pierścień, który trzyma gumę, ale mnie się wydaje, że to jest prostsza metoda. Zakładam odpowiedni pierścień, tak żeby do końca wszystko doszło. Wkładam całość do ściągacza. Zakładam na zawieszenie i zaczynam tłoczyć olej do siłownika przy pomocy pompy. Również to jest takie wstępne ustawienie, ale za chwilę, jak elementy się zbliżą, no to będę mógł sprawdzić, czy dobrze wszystko. O, dobrze, już jest wszystko we właściwym miejscu. Rozpoczynam pompowanie. No, coraz trudniej teraz się pompuje, ale to dlatego, że sworzeń wchodzi w wahacz. Dotąd pompujemy, aż zobaczymy, że kołnierz sworznia dojdzie bezpośrednio do wahacza. Już czuję zdecydowany opór, czyli dalej już sworzeń nie wejdzie. Zwalniam zawór na pompie. Wszystko wraca w pozycję wyjściową. Zdejmuję ściągacz. No i teraz wypadałoby tylko zdjąć izolację, którą wcześniej nakręciłem na osłonę gumową. No widzicie Państwo, że łatwiej mi było sworzeń zamontować, niż tą izolację zdjąć. No ale chyba sobie damy radę z tym. No, chyba złośliwość to jest tej izolacji. O, mamy już wszystko skończone. Widzicie Państwo, że operacja poszła dosyć sprawnie, bezboleśnie, sworzeń został wymieniony. Życzę Państwu powodzenia. Dziękuję bardzo.